Witam Państwa, dzień dobry. Mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. W dniu dzisiejszym będę Państwu mówił na temat Agrounii, PSL-u oraz Hołowni, czyli Polska 2050. Oni zmienili nazwę, teraz to się nazywa Trzecia Droga. Ja oczywiście dla tych, którzy mnie nie oglądali, jestem jasnowidz Oskar. Ja jako pierwszy, jedyny przepowiedziałem śmierć prezydenta Lecha Kaczyńskiego, zamach na niego, no tak. Także jako jedyny, przed zamachem oczywiście, nie, bo nie po, jest taki jasnowidz, który po co się cokolwiek dzieje, to on oczywiście to przepowiedział, a to szczególnie lubi jak po i opowiada, jak to on to mówił, a bardzo lubi ogólnikowo mówić, czy typu na przykład, że w zimie będzie zimno, no może być śnieg, ale nie musi, ale będzie śnieg, no jak będzie, to będzie, a jak nie będzie, to będzie. Albo komuś przepowiedział, będzie pan żył. Trzeba odróżnić żart od pracy, od czegoś naprawdę poważnego. Komuś przepowiedział, że będzie żył do ostatniego dnia swojego życia. No to faktycznie ten mafiozo się ucieszył. Długo ten mafiozo nie pożył, ponieważ żył do ostatniego dnia swojego życia. Po roku czy po dwóch ktoś go tam zastrzelił i umarł w wieku 40 tam czy 50 lat do ostatniego swojego dnia życia. No to śmieszne. Ja sam używam czasem przenośni albo żartów, ale zrozumiałych dla tych, którzy to powinni zrozumieć. Jeśli mówię na przykład, że Donald Tusk może umrzeć, uwaga w cudzysłowie, ze starości, bo zakładając, że osoby umierają ze starości mając lat 16, 18, 20 i 24, na pewne, i tu nie mogę mówić tego na YouTubie, i oni umierają właśnie ze starości, to się możesz domyśleć, o co chodzi, a to jest ostatnio modne, szczególnie sportowcy umierają ze starości, ale ja robiłem filmy i one są na Rumble, obejrzyj sobie, to się możesz domyśleć, o co chodzi i ta fala tych wszystkich rzeczy będzie za rok, za dwa i to będą się działy rzeczy straszne. Śmierć na ulicach, no różne rzeczy, o których nie chcę mówić. Wracamy do Hołowni. Półtora roku temu, czy w tym roku, i w tym roku też opowiadałem, znajdę to skrót filmu, przedstawię. PSL. Partia schyłkowa, partia upadku i partia, która będzie się bujać między progiem przejścia do Sejmu albo upadkiem, tak jak Unia Demokratyczna czy Unia Wolności. Partia, która już się jej Jej czas już minął po prostu. Partia, która może się połączyć z inną, będzie w sojuszu i zniknie tak jak Nowoczesna. Po prostu nie będzie jej. Będzie pod innym tytułem, pod inną nazwą, zmieni nazwę, połączy się. Nowoczesna tak samo zniknęła. Zrobiłem film, że nie widzę PSL-u, że ta partia jest partią zanikową, że nie dostanie się do Sejmu. Tak też się dzieje. PSL nie dostaje się do Sejmu, ponieważ zmienili nazwę i połączyli się z Hołownią POLSKA 2050, tworząc nową nazwę pod tytułem Trzecia Droga. No to jest, jeśli ktoś już lubi się bawić słowa, to jest trzecia noga. A co z trzecią nogą? Jeśli coś jest trzecią nogą, to uwaga, źle to mu wyjdzie, ponieważ no, jest to brzydkie słowo. Ta trzecia noga i trzecia droga, to też źle, źle, źle na tym wyjdą. Ta partia, czy ten sojusz zawarty, porozumienie, ponieważ PSL wiedziało, że znika. Obejrzeli sobie też moje filmy, moje filmy się sprawdzają, tam fachowcy ich mówią, oglądaj Oskara, on ci powie, co z tego będzie. I to się dzieje. PSL, wiedząc o tym, że próg wyborczy jest chyba dla partii, nie wiem, 5%, dobrze mówię? Koło 5%, no to, a ich próg wyborczy może być 3, więc się nie dostaną do Sejmu. Więc poszli w sojusz, dokładając te swoje 2%, gdzie Hołownia miał chyba 8 czy 11%, to teraz z PSL-em dalej ma 10%, uwaga, i się mieści w statystycznym progu wyborczym, bo dla sojuszy tam jest chyba czy 8. Nie, to jest nieistotne. Także muszą się mocno postarać, żeby się dostać do Sejmu. No być może się dostaną i będą takim planktonem, będą przydupasami oczywiście Platformy Obywatelskiej. To jest na 100%, bo to są ci sami ludzie. To jest naklejka, albo to jest sklejka, to jest gumofilc Donalda Tuska. No po prostu tak to widzę, tak to będzie. Natomiast mówiąc prawdopodobnie też, i muszę zrobić film, to nie będę mówił, co się będzie działo. PiS zjada wszystkich z butami. No i to wszystko, co chciałem powiedzieć. PSL miał zniknąć z powierzchni ziemi, tak też się dzieje. PSL przykleja się do Polski 2050, czyli do agentury, jak podejrzewam, nie ma na to żadnych dowodów, do agentury ubeckiej, do starej WSI, do Hołowni. No to by im pasowało, no to jest takie coś. I tworzą razem sojusz. Niezależna przykleja się do Platformy Obywatelskiej i zostaje zjedzona z butami.
I znika z powierzchni ziemi. To samo czeka PSL i to się dzieje, ja to mówiłem. Ja ich nie widzę. PSL partią schyłkową, upadającą, zerową, jej nie ma, nie będzie i to znika. To cześć, pieśni po prostu. Żegnamy się. Dziękuję bardzo, do widzenia, PSL kaput. To, że jest trzecią drogą, no to jest trzecia droga, która idzie donikąd. No jest w lewo, jest w prawo, być może na wprost, ale jest ograniczenie. Tutaj jak w Starym Testamencie. Abraham pyta się Lota, w którą stronę ty idziesz? On mówi, a ja w lewo. Abraham mówi, to nie kłóćmy się, ja pójdę w prawo. Nie chciał konfliktu. Są dwie drogi, albo w lewo, albo w prawo. Bo nie ma innych dróg. Jest w te albo we w te, do przodu albo do tyłu. Wybrali sobie taką drogę, nie ma trzeciej drogi, to jest frazeologiczna lipa. Idziemy, a my idziemy w środek, czyli donikąd. To jest partia, taki plankton. Ciekawym sformułowaniem będzie taka też stara ubecja, chociaż mają ciekawe, niektóre poglądy mają ciekawe, konfederacja, ale to już widać, że to są ruskie. Konfederacja jest dziwnym, takim dziwnym zlepkiem, ale ja zrobię trzeci film, to będę o tym mówił, o PiSie i Konfederacji, bo to jest ważne. Do zobaczenia, dziękuję bardzo, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia.